Witam Was, jestem z największym koniem Karolem Małeckim. Mistrz świata, Europy, Galaktyki. Yy, Karol,
Jeszcze nie jestem żadnym mistrzem żadnej Europy, żadnego świata, nic. Może kiedyś.
ale wice byłeś Europy, nie?
<laughs> Wicemistrzem Europy tak samo jak i ty.
Dokładnie.
Byliśmy razem.
Na tych samych zawodach.
Dokładnie.
Karolu, yy, za tydzień startujesz, tak? W Pucharze Polski.
Taki był plan, żeby po tych dwóch latach wystartować w Pucharze Polski, Mistrzostwa Świata i wszyscy, całej reszcie. A jak będzie, to zobaczymy. Na pewno zobaczycie mnie wszyscy na Pucharze, a czy wystartuję? Jak będzie mi się podobało, to wystartuję.
Yy, mam nadzieję, że wystartujesz, bo szkoda by było przygotowań twoich, cały rok przygotowań. Z tego, co od ciebie obserwowałem <clears throat> na Facebooku, to forma naprawdę kosa, kosa.
Jedno jest pewne, na pewno jadę, chcę pojechać do, na Mister Olympia do San Marino i tydzień później na Mister Olympia do Hongkongu. To te dwie imprezy na pewno, a te wcześniejsze mam nadzieję, że wyjdą. Ach, tak w ogóle szykuję dla was niespodziankę.
Wow! A ja, a ja ci powiem, Karol, że e, te zawody Mister Olympia, przez to, że zostały przeniesione do San Marino, to był w zasadzie mój główny powód, dla którego odpuściłem sobie jesienne starty, wiesz?
Wow! Dlaczego?
No bo chciałem wyjść w Pucharze w Polski i chciałem wyjść sobie e, w Pradze na Mister Olympia, tam gdzie zawsze wychodziłem od dwóch lat, ale te San Marino przenieśli jakoś na później, a, a, ja jestem, a ja jestem strasznym leniem, żeby tak długo formę jeszcze po pucharze trzymać, więc sobie odpuściłem i wychodzę na, na wiosnę.
No właśnie. No poczekaj. Dokładnie, miesiąc, miesiąc po mistrzostwach y, świata jest Mister Olympia w San Marino, czyli kurczę, początek grudnia. Więc tak naprawdę miesiąc później, no ciężko, prawda? No ale co, będzie jeszcze lepsza forma przez to.
Pewnie. Słuchaj, e, powiedz mi, a ty jesteś w tym roku pierwszy raz na fiwe, czy może byłeś w tamtym roku?
Ja jestem, jestem trzeci raz. Dwa lata temu, wtedy jeszcze nie było zawodów. Uważam, że za wielki niewypał, jedna hala, bardzo słabo to wyszło. A rok temu już rewelacja, tak samo jak teraz, kilka hal, do tego zawody. No i w tym roku już petarda. No niesamowicie. Tylu zwiedzających, wystawców, coś niesamowitego.
Ja też, ja dzisiaj jestem, e, dzisiaj, wczoraj jestem pierwszy raz na fiwe, w tamtym roku nie miałem okazji być, ale powiem ci, że wow, jestem pod wielkim wrażeniem.
Naprawdę jest jedno wielkie wow. To są zupełnie inne targi niż nasze Fitexpo w Poznaniu. Tam są wystawcy sprzętowi, tutaj wszyscy są, tak? Ale na tej hali akurat tutaj wszystkie teamy, wszyscy kulturyści, wszystkie suplementy, wszystko w jednym. Jak ktoś chce spotkać swojego idola, no to tutaj jest wszystko w jednym miejscu.
E, śmiem nawet twierdzić, że obłożenie na metr kwadrat, kwadratowy wczoraj było takie jak na FIBO.
Niesamowite, nie można było przejść z punktu A do punktu B.
Trzeba było się przeciskać.
A powiedz mi, obserwujesz trochę zawody, żeby ocenić, jaki jest y, poziom juniorów, y, bikiniar?
No muszę przyznać, że średnio, bardzo delikatnie. Byłem tam kilka razy, tylko y, nie mam na to czasu.
Okej. Dobra, w takim razie życzę ci powodzenia za tydzień na pucharze, będę też, będę ci kibicował. Wiem, że będzie bardzo mocna obsada, także będzie co oglądać.
Wiadomo, będzie naprawdę bardzo mocna obsada, a lubię wychodzić tylko wtedy, kiedy właśnie jest taka bardzo mocna i zmierzy się z najlepszymi, coś niesamowitego, więc mam nadzieję, że dotrę i będę stał z nimi razem na scenie.
Dzięki ci bardzo, trzymaj się, hej.